Ziemia się trzęsie, strach się grobu miesza, anioł wstępuje, niewiasty pociesza. Patrzcie, tak mówi.
Gromadzimy się w naszej pięknej archikatedrze częstochowskiej, by złożyć Panu Bogu wielkie dziękczynienie za dwadzieścia pięć lat życia zakonnego siostry Shalini, przełożonej wspólnoty sióstr Karolanek z Częstochowy i siostry Jessy ze wspólnoty w Pabianicach. Bardzo serdecznie witam srebrne jubilatki wraz z zaproszonymi gośćmi. Całe zgromadzenie sióstr Karolanek, które pracuje, pełni posługę w wielu domach w Polsce. Dziękujemy również za wszystkie łaski, dobra otrzymane przez nas wszystkich, przez życie i posługę sióstr jubilatek. I modlimy się dla nich o Boże błogosławieństwo, o łaskę wytrwania w miłości Jezusowej do końca i aby to życie z Jezusem przynosiło, tak jak dotychczas, przepiękne owoce.
Siostra Jessie, Siostra Shalini.
Obecności Świętej Maryi Panny, świętych apostołów Piotra i Pawła, świętego Karola Boromeusza i wszystkich świętych, odnawiam moje śluby i przyrzekam czystość, ubóstwo i posłuszeństwo pójściu za Chrystusem zgodnie z konstytucjami Zgromadzenia Sióstr Świętego Karola Boromeusza. Amen.
Co daje taką moc? Żeby właśnie być wiernym, niezłomnym, odpowiedzialnym, konsekwentnym. Bóg, o którym dzisiaj w drugim czytaniu słyszeliśmy, Bóg jest miłością. I On wybiera nas, a my idziemy wiernie i konsekwentnie. Ale żeby tak wiernie trwać przy Chrystusie, to trzeba realizować to największe przykazanie, o którym dzisiaj mówi fragment ewangeliczny. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali. W innym miejscu Pan Jezus powie, po tym poznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali.
I to siostry nasze, Shalini i Jessie, przez dwadzieścia pięć lat wiernie realizują. To jest to, o czym ksiądz proboszcz przed chwilą wspomniał na początku Eucharystii. Właśnie taka ofiarna służba, to świadectwo. Ale ono wypływa z prawdziwej miłości.
Życzymy siostrom opieki Świętej Rodziny, przemożnych patronów naszej parafii i waszego szczególnego patrona, świętego Karola Boromeusza. Niech jego wstawiennictwo i niech przykład waszego życia będzie wzorem do naśladowania dla wielu młodych dziewcząt. Niech Pan Bóg obdarzy wasze zgromadzenie zakonne wieloma świętymi, dobrymi powołaniami zakonnymi.
Chciałem siostrom złożyć słowa wielkiej wdzięczności za całą posługę i w wcześniejszych latach, i teraz. Właśnie tu, w katedrze, godziny, godziny posługi, pracy, troski. Za posługę również w stołówce dla ubogich, za to całe dzieło.
Dziś, gdy pochylamy się przed Bogiem, budzi się w nas większa ufność do tego, który nas umacnia. To ten, który zna nas, zanim poczęliśmy się w łonie matki, narysował drogę życia i pomógł nam ją odnaleźć. Przez dwadzieścia pięć lat prowadzi nas jak dobry pasterz, nieustannie wołając nas po imieniu do zażyłej relacji z Nim.
To dla nas bardzo ważne w tym dniu, szczególnym dniu. Trwacie przy nas i przez waszą dobroć, życzliwość, troskę i miłość. Pozwólcie doświadczyć bliskości Boga na co dzień.